Czy potrzebne jest jakieś wsparcie techniczne?
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Przepraszam za zwłokę. Karty brukselskie tutaj nie działają. No. W większości parlamentarnej tamten parlament zdaje się bardziej podobać od własnego.
Pa, ale pan,
E, ale tu głos zabieram, ale tu głos zabieram.
ale pan poseł, ale,
Panie przewodniczący, panie generale,
ale pan poseł też zapomniał staropolskiego pozdrowienia na początek już w tej Brukseli.
panie ministrze przewodniczący, nie sięgnę do skarbnicy polszczyzny klasycznej, żeby, żeby zastrzec, że, że nie dla wszystkich są perły. Panie generale, bardzo zasadne pytanie zadał mój przedmówca. Co takiego się zmieniło od czasu, kiedy pański poprzednik był w sposób obelżywy i osobiście, i na poziomie racji stanu, godzący w polski interes, był wyrzucany z państwa położonego w Palestynie. Co takiego się zmieniło? No zmieniło się sporo. Do Warszawy przybył z pochodzenia sowieciarz z mentalności, z mentalności klasyczny przedstawiciel swojej formacji, pan ambasador Liwne. Pan ambasador Liwne zajmuje się na co dzień obrażaniem Polaków, a także obrażaniem zdrowego rozsądku. Jest notorycznym kłamcą, wsławił się ostatnio, oczywiście na skalę twitterową, zamieszczeniem zdjęcia przedstawiającego zdarzenia z Bergen-Belsen z roku czterdziestego piątego jako ilustracji, ilustracji podtrzymywanego przez swoją formację kłamstwa jedwabieńskiego dotyczącego zdarzeń z roku czterdziestego pierwszego. To się właśnie zdarzyło, że jak widzimy, żadna cywilizowana dyskusja, debata publiczna, fakty historyczne nie mają najmniejszego znaczenia dla takich ludzi jak ambasador Liwne. Pytanie więc podbijam, już zadane, czy jest zasadne nawiązywanie, podtrzymywanie relacji z państwem położonym w Palestynie na tak wysokim, zaszczytnym szczeblu, jakim jest wymiana ambasadorów. Ponieważ Izrael nie przysłał nam tutaj ambasadora, przysłał sowieciarza, chuligana, kłamcę, kłamcę jedwabieńskiego i nie tylko.
Panie, panie pośle, panie pośle, My tu mamy polskie obyczaje i jednym z polskich obyczajów, i nikt go tutaj nie łamie, również opozycja, jest wyrażenie się z szacunkiem, nawet jeśli w jakichś sprawach pan się nie zgadza z ambasadorem obcego państwa, o ambasadorach akredytowanych w Polsce.
Szanowny panie przewodniczący,
Przywołu-, przywołuję pana do porządku, bo jeśli nie, to odbiorę panu głos.
szanowny panie przewodniczący, nie ma pan takiego prawa, by odbierać głos polskiemu posłowi do Parlamentu Europejskiego.
Właśnie to robię.
Dołączył pan do ambasadora Livne, jak rozumiem, jako chuligan polityczny, nie zaś przedstawiciel państwa polskiego, godny urzędu.
Dziękuję. Panie pośle, będę zmuszony wezwać. Panie pośle, uderza pan w polskie tradycje tej komisji, uderza pan, uderza pan, proszę opuścić, proszę opuścić salę.
Nie uderzam w żydowską hucpę, panie przewodniczący, nie w polskie tradycje.
Pański antysemityzm jest dawno już znany.
Mój judeorealizm w odróżnieniu od pańskiego hurra entuzjazmu na tym kierunku.
Pan, pan, pan godzi w polskie tradycje, czego tutaj w tej sali nikt z posłów nie robi. Proszę zobaczyć, nikt się z panem nie solidaryzuje. Zabieram panu głos i lepiej by było, żeby pan opuścił tę salę. Niczego dobrego pan sobą tutaj nie reprezentuje.
Zgłaszam się do głosu, panie przewodniczący.
Proszę bardzo, pan Maciej Hunia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za pytania.